Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Na taką grę miesiąca czekałam z kilku powodów. Po pierwsze, naprawdę namieszaliście na polskich stołach. Zaraz usłyszycie to od jednego z moich gości, Łukasz Łukasz. Tak się właśnie złożyło. Po drugie, właśnie dlatego się ekscytuję, więc dzisiaj postanowiłam nie mówić za dużo. Przypomnę Wam tylko o głosowaniu na grę miesiąca marca, bo już mamy marzec. Za chwilę poznacie Wasze wybory z lutego i będzie naprawdę sporo zaskoczeń. Natomiast w marcu jeszcze tak miałam nie mówić dużo, tak? A jednak, <laughs> słuchajcie, trzy nagrody, więc pierwsza to Boonlake od sklepu Gry Bez Prądu, druga to um, Camel Up po zawodach od Lucrum Games i trzecia um, kupon na dwieście złotych do sklepu WarBox. Szybko było, szybko było, więc teraz przedstawiam Łukasz, Łukasz raz jeszcze.
Witamy.
E, tak, dzień dobry, <laughs> a raczej dobry wieczór już w naszym wypadku. E, więc za chwilkę powiemy Wam o w sumie trzech top listach. Trzech, tak, bo Łukasz um, opowie o swojej top piąteczce. E, ja też powiem o topce, to będzie topka dodatków, natomiast najlepsza, chociaż właściwie to są dwie najlepsze top listy waszych ulubionych i najchętniej wyszukiwanych gier, więc zacznijmy od Ciebie, Łukaszu. Łukasz z Planszeo, czyli wyszukiwarki gier planszowych. I zobaczcie, my jesteśmy z Łukaszem przygotowani tak zupełnie tradycyjnie, jest papier i nie ma prądu. Tu prąd jest. <laughs> Natomiast, żeby wyszukać sobie planszówki, to tego prądu potrzebujecie. Zostawiam Wam oczywiście linki zarówno do głosowania, bo też możecie głosować przez Planszeo. Miałam nie mówić dużo, prawda? Czemu mi nie przeszkadzacie? <laughs>
No i zaraz robimy cięcie, idziemy od nowa, nie?
Dobra. <laughs>
<laughs>
Słuchajcie, dobra, ja już, ja już się nie odzywam, bo rzeczywiście bardzo ciekawą top <laughs> listę i to będzie top piątka, czas się skończył. Opowiem Wam Łukasz.
Pip!
Tak, dobra. Mhm. <laughs> Przecież ja jestem tu współprowadzącą, no to chyba muszę coś powiedzieć.
Tak jest. Tak jest, widać jedyny.
Dobra, oddaję Ci głos.
E, więc mam dla Was e, najczęściej wyszukiwane gry na Planszeo w lutym. I zaczniemy od takiej honorowej wzmianki, bo był taki tydzień na Planszeo, w którym wyszukiwaliście prawie tylko i wyłącznie jedną grę.
Mhm.
I był to...
Co to było, co to było?
Był to oczywiście Talizman Magia i Miecz. Po ogłoszeniu...
Nie.
<laughs>
Naprawdę?
Też na pewno wyszukiwałeś.
Ciekawe dlaczego.
Nie grałem.
Jak myślisz?
<laughs>
<laughs>
Po ogłoszeniu przez Galaktę, że nie będzie już dalszych dodruków, szukaliście jeszcze ostatnich sztuk, które były w sklepach. No i na ten moment już e, zostały jakieś pojedyncze sztuki w bardzo wysokich cenach. Ale na osłodę tego, że już te talizmana, e, talizmana trudno jest dostać, e, będziemy mieli dla Was e, taki jeden egzemplarz, mój prywatny, który e, będziecie mogli wylicytować na grupie Gramy dla Ukrainy. Będzie to talizman razem z dodatkiem Miasto, więc szukajcie tam aukcji i pomagajmy razem.
Dokładnie tak.
To, to kiedy aukcja?
Popieram.
Chcesz przebić?
Nie ma? Jeszcze?
<laughs> No nie, już jest, już jest.
To jak skończymy, to przebijaj.
Dokładnie. Dobra, lecimy z top piąteczką.
I teraz lecimy z tą piątką, czyli na piątym miejscu Gloomhaven Szczęki Lwa, gra, która jest hitem już od kilku miesięcy. Jeżeli jeszcze nie macie swojego egzemplarza, to chyba najlepszą rekomendacją będzie to, że zarówno na topce Asi, jak i na topce Planszo za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok było to drugie miejsce, więc koniecznie sprawdźcie.
To prawda, to prawda.
A, a w kwietniu wjedzie do druk kolejny.
Tak jest. Na czwartym miejscu Duże Pudło. W lutym Galakta e, odpaliła przedsprzedaż do druku, więc jeżeli ktoś jeszcze nie ma, to warto się zaopatrzyć. Ja przyznam szczerze, że sam też zamówiłem ten dodruk, bo jeszcze Rebelii nie ma u mnie na półce, ale wkrótce się to zmieni.
No to bardzo dobry wybór. Gratulacje.
Na trzecim miejscu również Wielkie Pudło.
Coraz lepiej.
E,
Zaraz wyjmie jakieś kurde Kickstartera. No.
<laughs>
możliwe, zobaczymy. E, premiera lutowa Galakty, Machina Arcana. Myślę, że też e, będzie to jeden z faworytów do głosowania w następnej topce marca, prawda?
Yy, właśnie, dziękuję Ci bardzo za, <laughs> za przypomnienie. Słuchajcie, w marcu głosujecie oczywiście na swoją ulubioną, przepraszam, tak Ci się wetnę między, wiesz, jak to się mówi, zakąskę i tam coś innego, ale między miejsce trzecie a drugie, czy czwarte a trzecie, nieważne. Głosujecie na swoje ulubione dungeon crawlery, także nie sugeruję, absolutnie nie sugeruję, natomiast tak w ramach przypomnienia czekam na Wasze głosy.
I na drugim miejscu najczęściej wyszukiwanych przez Was gier, tym razem dodatek, czyli Duna Imperium Potęga X.
O, proszę.
No, o sukcesie tego dodatku chyba najlepiej świadczy to, że sklep wydawcy nie poradził sobie z waszym popytem.
<laughs> Tak.
My też się z tym zmagaliśmy i to widać właśnie w postaci tego drugiego miejsca na liście.
Potem, potężnie serwery padały.
I pierwsze miejsce, hit Portalkonu, najczęściej wyszukiwana gra lutego.
Nie może być.
E, graliśmy e, w bur już na samym Portalkonie i muszę wam powiedzieć, że gra jest świetna, ma bardzo proste zasady, a jeżeli chcecie szybko poznać zasady, to my szukając e, szybko na Portalkonie, jak się nauczyć w to grać, trafiliśmy na kanał, na którym dziesięciolatkowie tłumaczą w siedem minut cały bur w świetnej jakości, także polecamy też te kanały.
Podlinkujemy Wam w opisie, bo to jest, sama muszę zobaczyć, jestem tego mocno ciekawa. Nie tutaj, a czemu tak nie wystawiasz tu? Dobra, nie będę się wtrącać w Twoje porządki. No tak właśnie prezentuje się Wasza top piąteczka najchętniej wyszukiwanych gier. Czy ona coś sugeruje? <laughs> Zobaczymy.
Może sugeruję, co się pojawi w topce miesiąca w marcu.
Zobaczymy, zobaczymy i będziemy Wam o takich wyszukajkach mówić, a ja ze swojej strony dodam, bo tam jest bardzo fajna na planszo jakby funkcjonalność. Poza tym oczywiście, że szukacie sobie planszówek, jakie, w jakich sklepach, gdzie najtaniej, czyli, czyli to, co pewnie Was najbardziej interesuje, to jeszcze możecie zostawić coś potomności, czyli po prostu zostawić swoją opinię, jak już sobie zagracie, poczytać opinię innych i w ten sposób budować jakiś rodzaj społeczności, więc zachęcamy i tam stamtąd też możecie zagłosować na grę miesiąca.
Nie, tam nie ma żadnych opinii. Ludzie tam tylko wchodzą sprawdzać ceny.
<laughs> Coś ty, są opinie.
No mówię ci.
Nie, no jest.
Nie założyłeś jeszcze konta?
<laughs>
<laughs> To trzeba wejść i dodać opinię o Boże albo innej grze. No dobra, to...
Me- o Messinie może?
O Messi, tak.
A na którym miejscu Everdell na planszy?
O nie. <laughs>
<laughs> Sprawdź, sprawdzimy po programie. Na którym miejscu Everdell? E, dziękujemy Łukaszowi, że nas też odwiedził dzisiaj i jak widzicie, mnie też ponownie zaprosili.
Tak.
Zobaczymy, co będzie po dzisiejszej topce.
Sam się wprosiłeś, już nie, już, <laughs> już nie kłam. Ale jesteś tu zawsze mile widzianym gościem, Łukaszu. Jeden i drugi tak naprawdę. Dobra, teraz będzie top dziesiątka, więc chwilę dłużej. Natomiast to będzie naprawdę bardzo ciekawe zestawienie. Zresztą to, to również było interesujące i gdzieś tam przekłada się to na, no właśnie przedsprzedaże, tak jakby czuć, co Was interesuje. Czyli jednak jeleń. Od jelenia zaczynamy.
Tak, tak delikatnie wyjąłem pudełko, żeby wiesz, tak <laughs> może rozpocząć tą topkę.
No tak, dobrze, ja miałam nie mówić.
Budować napięcie.
Tak, gry, w które graliście w lutym. Zaczynamy od Kaskadii na miejscu dziesiątym, która w tej topce się dopiero pojawiła. Nie mamy tu Bitoku, ale mamy jelenia.
Tak, wystarczy dorobić różowy szalik i prawie, prawie to samo, nie?
Tak, myślę, że już o Bitoku dosyć słyszeliśmy, a o Kaskadii powiem tylko tyle, że u nas w domu Kaskadia wyparła grę Calico.
<laughs>
W Kaskadii według nas, przynajmniej osobiście, mamy więcej tutaj tych możliwości, nie jest ona przy końcu gry taka trochę zamknięta. No i bardzo dobrze się sprzedaje też. Także na miejscu dziesiątym Kaskadia.
Mhm. Przyjemna, bardzo fajna układanka kafelkowa.
Tak. I no na miejscu dziewiątym, co może być?
Lecimy jednak w kosmos.
Terraformacja Marsa troszeczkę spadła i spadła też dosyć przyjemnie, bo no nie będziemy dość dużo opowiadać o tej grze, poza tym, że odwołam się do tego, że ostatnio kibicowałem ekspedycji Ares i stało się to w kolejnym miesiącu, bo na miejscu ósmym przed tą terraformacją mamy właśnie ekspedycję Ares. Ekspedycja Ares też troszeczkę spadła, ale to wszystko będzie winą gier, które się wdarły do topki wyżej.
I to jest właśnie to zamieszanie, o którym mówiłam. No tak, naprawdę czekałam na taką grę miesiąca.
Kolejna gra, która spadła, ale dalej jest w topce, to ten ciężki Nemesis, który tutaj mamy.
Z całkiem sporym hukiem.
No i cały czas jest jeszcze grany. Jest jeszcze grany, nie wiem, a czy odmęty grozy w ogóle były w którejś topce?
Były, tak, były. Były. Już nie, nie pamiętam teraz, czy to było z dwa miesiące temu, ale na pewno w okolicach jakby premiery, czyli pewnie w granicach grudnia, stycznia to, to się mogło dziać.
Okej. Mhm. Czyli jednak Nemesis się utrzymuje bardziej. Zobaczymy, czy odmęty też kiedyś wrócą. Kolejną...
Może lockdown wyprze. Nemesis jak wró- dotrze do...
No, prędzej może lockdown wy, wyprze normalnego i mamy kolejną grę, która tutaj nam poszła o dwa miejsca do góry i to jest D S T.
<laughs> Dobrze.
Nic? <laughs> <laughs> Destinies.
Niech Boromir szuka swego przeznaczenia.
No on nie chce być tu zasłaniany przez tych bohaterów, kurde, ale widać, że gra jednak z aplikacją... Yy, tak, tak.
No jednak ten prąd, nie? Tutaj jakby zadziałał. Bardzo sympatycznie to tutaj wygląda.
Nie, nie przeszkadza graczom aplikacja i Destinies jest grane i głosowane cały czas.
Mhm. Sporo, te, sporo aplikacja klimatu tutaj naprawdę wnosi.
Tak, i teraz mamy miejsce piąte i na miejscu piątym utrzymuje się Duna Imperium.
Świetna muzyka. Mhm.
No,
Całkiem możliwe, że za sprawą potęgi.
no tak, bo trudno grać w dodatek bez podstawki w tą grę, <laughs> także...
I, wiadomo. No spoko, ja o dodatkach mówię dzisiaj.
Duna Imperium na piątym miejscu, tak. I miejsce czwarte to Zaginiona Wyspa Arnak.
Mhm.
No i te...
Myślę, że w marcu to się zmieni. W marcu? Może trochę, kiedy będzie... Pr- yy, no jakby do góry, tak?
Z- zmieni się w którą stronę?
Strzałeczka, bo ona teraz spadła.
No to zobaczymy, czy jeszcze właśnie...
Spadła? Masz tu tak pokreślone znowu, że ja nie wiem, co tam się dzieje w tej twojej...
Nie, Arnak, Arnak spadł z miejsca trzeciego, ostatnio był na miejscu trzecim.
Mhm. Czyli jednak w dół.
Myślę, że nie wiem, czy, czy on jednak będzie jeszcze teraz rósł, gdzieś będzie się może utrzymywał jeszcze. Zobaczymy, jak pojawi się dodatek liderzy, wtedy może Arnak się wzmocni.
Tak, to chyba wyprzedziłam, że w przyszłym miesiącu, bo to nie będzie jeszcze w przyszłym miesiącu.
Nie, ale to, to jeszcze kwestia pojawienia się samej gry, to też chwilę.
Ale tak.
I mamy tu taką bitwę, bo często ludzie pytają na forach, tak, czy Arnak, czy Duna, więc tutaj widać, że obie gry są popularne, chociaż bazowe mechanizmy podobne.
Duna się utrzymała, Arnak delikatnie spadł, ale nie ze względu na, na Dunę ten Arnak spadł, także jeden jeszcze się utrzymuje przez...
Tak, no ze względu na coś zupełnie innego, co nie wiem jak was, ale mnie zaskoczyło dość mocno.
No i teraz uwaga. No i teraz uwaga.
Miałeś nie wyciągać. <laughs>
No muszę wyciągnąć, tak? No bo przecież...
Nie pomijamy miejsca trzeciego.
Patrz, bliżej ciebie tak przysunąłem Everdella.
No dobrze, niech będzie. Ja nie mam problemu z Everdellem.
Everdell spadł z miejsca pierwszego. Z miejsca pierwszego, więc to, to nie Everdell jest w lutym na miejscu pierwszym, więc co tam może jeszcze być?
Pierwszego, tak.
Czy Szczęki Lwa wskoczyły na pierwsze miejsce?
No sprawdzimy, co jest na miejscu drugim, to się przekonamy.
O, no nie wskoczyły na pierwsze miejsce.
Nie.
Szczęki Lwa są na miejscu drugim. Więc zobaczcie, mamy tu Arnaka, mamy tutaj Everdella, mamy tutaj Szczęki Lwa. To co jest na miejscu pierwszym?
Właściwie to już jest odpowiedziane na to pytanie. <laughs> W poprzednim miesiącu, bo mówili...
Bajzel w tym pudełku ma niesamowite, mówię wam.
Bo gram!
Grabur! Grabur jest na pierwszym miejscu w miesiącu lutym, jeżeli chodzi o wasze głosowanie, i Bur wszedł z miejsca dwudziestego dziewiątego.
Tak. Słusznie powiedziałeś, Łukasz, że hit, bo okazuje się, że nie tylko Portalkonu, ale też hit lutego.
Mhm.
Nie spodziewałabym się tej gry na pierwszym miejscu tak od razu, tak? Z, jakby z marszu, z, z którego miejsca? dwudziestego tam któregoś, tak?
No ale przecież mówiłem, że negatywna interakcja, a nie kooperacje jakieś tam, wiesz, kołderki, te sprawy.
To i tak było.
<laughs> <laughs> Grabur na pierwszym miejscu.
No tak. Jest tu jakieś, jest tu jakieś e, nawiązanie do jelenia, więc nie wiem, co ma to wspólnego z Bitoku.
Ja jestem zadowolony, bo coś się w tej topce widać, że jednak dzieje.
Tak, tak, jestem też bardzo pozytywnie zaskoczona, bo się dzieje na polskich stołach, tak, no bo to przecież obrazuje, w co gracie i, i jak się bawicie przy tym, więc bardzo sympatycznie to wygląda.
I
No to ja chyba teraz już bardzo szybciutko z tymi dodatkami, bez których żyć, czy tam raczej grać nie możecie. Zacznę sobie od miejsca dziesiątego, gdzie, gdzie znalazła się, no, gdzie znalazł się nowy, <laughs> tak, bo nie masz turlać, czy też kulać, no, to by był taki spór między nami, jak się właściwie mówi, więc nie turlaj.
odebrał mi kostki.
Ja powiem o top dziesiątce.
To położenie Boromira na Everdella to była prowokacja.
Coś ty.
Dobrze, że nie
No mówię ci.
<laughs> To był zupełny przypadek, nie, nie, nie zrobiłam tego celowo, ale proszę bardzo, Zarzewie Wojny to jest dodatek oczywiście do Władcy Pierścieni, Podróże przez Śródziemie.
profanacja.
Mówisz o tym?
Tak, mówię o tym dokładnie i Zarzewie Wojny zajmuje miejsce dziesiąte, więc tenże całkiem świeży, nowy dodatek Wam się podoba. A teraz się zrobi bardziej wesoło, bo tutaj będziemy układać taki pewien stosik.
Chcesz się schować za tym?
No dobrze, niech będzie, niech będzie już ten Boromir, nie będę się kłócić. Niech sobie stoi i pilnuje, żeby tam tej wojny nie było. Klank, tak, czyli brzdęk, mam tu angielskie nazwy. Wesoła kompania, my staramy się być <laughs> też trochę jak... Znowu mi robisz bałagan w środku.
Boję się to otwierać. Patrz, a jakby tak.
Wyskoczy? Nie, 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 nie. <laughs> Ja mam wszędzie bardzo, wiesz, są gry, które, wiesz, należy układać, można układać tak i wtedy nie dzieje się tam Armagedon, chociaż teraz słychać, że może się tam dziać, więc może dla bezpieczeństwa cit.
Pamiętaj tylko,
Brzdęk.
a, a, a wesoła kompania chodzi czasami do dżungli.
<laughs> E, tak, demony dżungli. <laughs> To jest, to jest miejsce siódme, czyli bardzo sympatyczny, chociaż nie wiem, czy demony są sympatyczne, bo one tutaj są i tunele, i różne inne rzeczy. W dodatku do, do wyprawy do Eldorado oczywiście. Natomiast równie sympatycznie, troszkę się Cię przysłonię, pozwolisz, żeby nie, nie zrobić tutaj takiej wielkiej piramidy, chociaż mogłabym po prostu się wychylać. Miejsce siódme, miało być szybko, tak?
Odpalaj tą...
Więc dobra. Miejsce siódme, niezbędnik poszukiwacza przygód. Jest to rozszerzenie do Kronik Zamku Avel.
Odpalaj tą aplikację.
Aplikacja, tak, jest, jest sympatyczna aplikacja, która właśnie jednym czy dwoma, czy kilkoma kliknięciami pozwala zagrać w ten, w ten dodatek.
To jest podstawka, to nie jest niezbędnik.
No jest w środku, ja mam to włożone w środku i jest tutaj ład i porządek, żeby nie było, że ja mam bałagan.
Nie ma tam...
Proszę. Nie mam.
Nie ma niezbędnika.
Jest włożony, nie mam niezbędnika tego pudełeczka, bo jest mi ono tutaj, no nie zmieści się w środku, więc, więc nie potrzebuję go.
Ale to jest ciekawe, że, że na ten, na ten dodatek on nie jest za duży, a jednak też tyle głosów było oddane, nie?
Mhm.
Bo to jest taki kilka kafeleczków
Tak, no jakby znaczy, znaczy, że wiesz, jednak
Już sam Avel
dodatkowo.
kroniki, kroniki Zamku Avel bardzo...
jest hitem jednak.
Niektórzy mówili, że powinno to być w podstawce wszystko.
Ym...
Wiesz, no trudno tutaj dywagować, czy powinno, czy nie powinno. Jest to rozszerzenie, dodaje fajne rzeczy, typu tam jakieś um, takie, jak się nazywają, takie kusze, które się, którymi się przejeżdża. <laughs> Takie się jakieś układa. Możecie sobie o tym... <laughs> Możecie, ale są też fajne zwierzaki, które, które można dołączać do... Korzystać z jakichś ich zdolności dwa razy. No, można o tym posłuchać w czy to zasadach, czy ja pokazywałam też Awel. Miałam mówić szybko, dobra, święto lato, święto lata. <laughs> Już mi chyba do lata, już mi chyba do lata tęskno, więc, więc rozszerzenie do Everdella.
Święto lato, święto lato.
No i teraz ta potęga X rzeczywiście na miejscu piątym zrobiła potężne, potężną tutaj, potężne wejście. Wcale się nie dziwię, że ten dodatek Wam się spodobał, skoro i tutaj w wyszukiwaniach też był, też był wysoko. Imperium u władzy nie mam, więc jakby już nie będziemy podstawki tu wyciągać niepotrzebnie. To jest rozszerzenie do Star Wars Rebelii, która dzisiaj tutaj gdzieś przemknęła.
Grasz w Rebelię bez dodatku?
Wyobraź sobie, że tak może to trzeba nadrobić, więc jest to jakaś sugestia, tak się przesunę, zrobię sobie tu miejsce i przestrzał.
O nie.
Dobrze, miejsce trzecie, bo jesteśmy, już dotarłam do trzeciego miejsca, czyli podium. No to Panteon, dodatek do Siedmiu Cudów Świata. Pojedynek też nie posiadam, bo i nie posiadam podstawki, więc, więc nie wyciągam, ale za to Zimowy Szczyt, który jest na miejscu drugim, jak najbardziej tak, bo dodatki do Everdella mam wszystkie i lubię.
O, i teraz możemy grać w Everdella z tym dodatkiem. To się zgodzę.
Tak?
Wiesz? Tak.
Spodoba Ci się z Zimowym Szczytem?
Z tym możemy grać.
Czyli też zwierzątka.
Żeby nie było. <laughs>
<laughs> No i jakby jak, kończąc tą tą listę waszych dodatków, miejsce pierwsze, preludium, czyli rozszerzenie do terraformacji Marsa. Skoro terraformujecie, to i, to i dodatek musi być. Tak się prezentuje.
Zdecydowanie niezbędny dodatek. To granie bez preludium to, to nie granie w
Mhm. To nie granie.
Ale wiesz,
terraformację.
Czyli muszę coś z tym zrobić.
niektórzy nie grają w te dodatki wszystkie, tylko kupują, a później tak nie ma na nie czasu.
No i co myślicie o tym?
No ja jestem zadowolony.
Chyba jednak Bór skradł ten odcinek. <laughs> Ten...
Bór na pierwszym miejscu, no to jest tutaj...
Jesteś zadowolony.
Ja jestem zadowolony, tak. Everdell cały czas się utrzymuje z dodatkami, także jestem zadowolony, jak wiecie, prawda? <laughs>
Ja jestem zadowolona z tego, że rzeczywiście są fajne roszady w tej jakby podstawowej top liście waszej, tak? Czyli tych ulubionych gier, przypominam, i czekam na głosowanie.
Co to jest?
<laughs> Na głosowanie na Dungeon Crawlery. Ten jest akurat malutki.
Mogę tak to postawić?
No nie, bo nie ma w top liście. To jest, to jest maleństwo, o którym będę mówiła niebawem.
Nie? A to?
<laughs>
Ej, to jest ta gra, którą mnie Łukasz ograł.
Tak.
Zdarzyło się, to prawda.
Messina. Nie grajcie w to, jest głupia losowa... Nie, żartowałem. Ograł mnie po prostu w tą grę.
Tak, ja miałam najwięcej szczurów, więc a propos zwierząt, e, chociaż to moje granie to raczej się nie liczy. Co nie?
Dobra, czekamy na Wasze głosy. Bardzo zachęcam, bo w lutym, ja wiem, że miesiąc był krótszy, a głosów było troszkę mniej, tysiąc osiemset, prawie tysiąc dziewięćset głosów, więc liczę, że w marcu będzie jeszcze lepiej i może zaskoczycie nas e, jakimiś fajnymi wyborami, tak jak teraz. Tak jak teraz, e, borem, kto wie, kto wie, kto wie, cóż to wpadnie, a już namieszałeś, zrobił się bałagan. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, swoim gościom za wizytę. E, bardzo mi było miło i mam nadzieję, że w podobnym składzie zawitamy, czy to za miesiąc, czy w kolejnym, w kolejnym miesiącu. Zobaczymy, jak się to będzie kształtowało. No to tyle z naszej strony. Czekamy na głosy, wszelkie linki w opisie. Dzięki serdeczne.
Dzięki.
Trzymajcie się.
Cześć.
Co taka cisza na końcu?
Idziemy spać.
Idziemy spać?
Entuzjazm, lecimy.
Nie ma to jak piętnaste nagranie.
Zaprosiliśmy dzisiaj nawet... Zaprosiliśmy dzisiaj Asię nawet do programu z...
Tak.
Jaka to była firma, Łukasz? Pamiętasz? Możemy już nagrywać bez niego?
Możemy. <laughs> Możemy. Zrobimy teraz wersję bez, bez planszeo.
Dobra, okej. Doceniam poświęcenie, że dwa razy fejkowe nagrania się męczyliście.
Tak, no to może live'a zrobimy, słuchajcie, co będziemy tam nagrywać.
Nie robimy, je, je, jedziemy z tym koksem, nie ma co tam tak.
Myślisz?
Jeszcze trzeba losową pięć zrobić, prawo.
To brawa. Brawa. Nie wiem, dla mnie, dla was. Nie pikaj teraz! A wstawiłam wodę na pierogi.
O pięknie, i zmywarka się jeszcze...
I chyba zapomniałam.
I jeszcze się zmywarka włączyła, tak?
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.